Bo ja chciałem poruszyć tylko takie tematy, które jakby mnie generalnie yy, no, działają na mnie i mnie wpieniają. I ten, cicho no. I tego. I powiem szczerze, ja, proszę Państwa, przyznam się, może powiem straszną rzecz. Ja się przyznam do czegoś. Otóż, proszę Państwa, ja cieszę się, że nasi piłkarze nie weszli do Mistrzostw Europy. Ja cieszę się i mam nadzieję, że nie wejdą też do Mistrzostw Świata finału. Powiem dlaczego. Powiem dla... Nie to, żebym miał coś przeciwko piłkarzom, chociaż uważam, że polscy piłkarze trzymają bardzo dobrze poziom. Gorzej z pionem. <laughs> Nie, oni mają jedną wadę. Ty. Wiecie, dlaczego polscy piłkarze spóźniają się do piłki? Bo stoją w korkach. Ja powiem Państwu szczerze, ja po ostatnich mistrzostwach świata w Korei i Japonii, ja wyrzuciłem ostatni telewizor. Ja na radiu jechałem. Jak słowo honoru. Ja nie wiem, czy to pamiętacie. Mistrzostwa powodują coś takiego, że wszyscy się interesują tymi mistrzostwami, od sprzątaczki do prezydenta. Potem sobie prezydent jedzie na takie mistrzostwa, a sprzątaczka sprząta. Prezydent sobie jedzie z prezydentem Edyta. Okazało się, że plotka, że jednak Edyta. Nie, nie o to chodzi, proszę Państwa. Jak to... Pamiętacie? Jak Edyta zaśpiewała? Ty, złośliwi mówili, że to był hymn. Nasi chłopcy normalnie to tak, za serce się złapali. Ty, ale potem numer, bo potem oni się złapali za ręce. Ty, to były pierwsze mistrzostwa, jakie widziałem w życiu, że dorośli faceci w krótkich kalesonkach, ty, przed meczem, oni wszyscy, ty, łapali się za ręce. Ja mówię, oho, fajne mistrzostwa będą. Jezus, ty, jak wykrakałem! Pierwszy mecz Senegal grał z, z, z Francuzami. Ty, Murzyn strzela bramkę i co? Ty, pretekst. Pozostałych dziesięciu do tego Murzynka i... Ty, żeby mu podziękować. Facet saltami się ewakuował. Dobrze, że w piłce nożnej trawkę to tak króciutko strzygą. Ty, a jakby były zarośla? Chłopcy by się schowali, a T V N z kamerą i mamy cię, mamy cię.
Przysięgam wam, ja miesiąc przed mistrzostwami świata czułem, że coś jest nie tak. Bo ja dokładnie przeczytałem wtedy nazwisko naszego selekcjonera, dokładnie, a był Engel, dokładnie przeczytałem Engel ty od tyłu. I co wyszło? Legnę! Ja się cieszę, że chłopcy w ogóle stamtąd wrócili. Przecież oni lecieli prezydenckim kiłem, iłem. To są bardzo zawodne samolociki, im się dwa śmigiełka zaczynają na raz. Ale jedyna wygrana z tych mistrzostw świata to było to, że nasza Edyta naszym hymnem dwa miesiące później wygrała festiwal szantów w Sztokholmie. Ale powiem wam szczerze, to, że Polacy grają tak jak grają, to jest sprawa polityczna. Na dwa tygodnie przed mistrzostwami świata piłkarzy wezwał do siebie do, do pałacu sam prezydent. Jak ja zobaczyłem trzydziestu ośmiu facetów w dresach w pałacu prezydenckim, mówię, oho, Pruszków zaatakował. Ty, a prezydent dawaj! Ciężkie pytania im zadawał. Mówi do nich tak. Widziałem w telewizji, mówi do nich tak. Panowie! Ty, do piłkarzy. <laughs> Mówi do nich, panowie! Jedziecie reprezentować nasz kraj. Polskę. A Polska to kto? Ty, cisza. Jeden się zgłosił. Ty. Obrońca. Podobno z urzędu. Mówi, no, Polska to będzie Jurek, Dudek, Zbyszek, Boniek. Prezydent mówi, nie! Polska to przede wszystkim Chopin, Kopernik, Słowacki i Mickiewicz. I chłopcy, dawaj. Dwa tygodnie do Mistrzostw Świata, ty oni książki zaczęli czytać. I zatrzymali się na słowach, nam strzelać nie kazano. I to jest paranoja. Słuchajcie, szczerze, między nami, to to, że ci piłkarze nasi grają tak, jak grają, tak naprawdę to jest ich wina. To jest ich cholerna wina. Jeszcze żaden piłki nie dotknął, nie kopnął, jeszcze żaden bramki nie strzelił. On już pozował w kolorowych tygodnikach. Z żoną, z kochanką, z psem, kotem, bracie, pod wycieraczką, na wycieraczce. Gwiazdorstwo uderzyło do głowy. A jest podstawowa zasada. Nie wolno. Nie wolno dać sobie wymówić, że człowiek jest gwiazdorem. Nie wolno. Spójrzcie na mnie.
Tak, proszę! Patrzcie! Ta sama marynarka, szósty rok. I jeszcze nie znoszona. Nie znoszę jej, brat. Nie, ale tak naprawdę, słuchajcie, ten balon próżności nadmuchują dziennikarze, dziennikarze. Przyjadę się po tych dziennikarzach. Dziennikarze w większości alkoholicy i zboczeńcy. Tak! Najbardziej zboczeni są dziennikarze radiowi. Znaczy nie to, żebym się na jakiegoś nadział, nie, nie. Nie, po prostu ty, bo oni tak, oni nie mówią normalnie tak jak my. Dzień dobry, tutaj Jolkę. Nie, oni mutują tak tym głosem. Ty, dzwoni do mnie na komórkę, taki dziennikarz, dzwoni, ty, ja słyszę coś takiego.
Halo, halo? Tu Polskie Radio.
Kurna, myślałem, że się odbiornik włączył, bracie.
Halo, halo? Czy to pan Cezary Pazura?
To żeby zelżyć, mówię tak, słucham.
Halo, halo? Mam dla pana fantastyczną propozycję. Chciałbym zaproponować panu mecz charytatywny.
<laughs> Bardzo lubię to słowo.
Mecz charytatywny.
Ty.
W hokeja na rolkach.
Ty, ja w hokeja na rolkach, ty, dla radia. Ty co myślisz, że jestem debilem i ja nie mam wyobraźni? Przecież ja od razu, ja od razu widzę siebie, jak popylam z tym kijem. Ty, i nagle nóżka robi mi strup, no bo jest na rolkach. Ja mordą w beton, a ząbki. Wszędzie. Tylko nie w buzi. Ty, i to jest dla radia. Przecież tego nawet nikt nie zobaczy. Jakby to było dla telewizji, kasetkę bym rzucił, nagrał, dziecko miałoby pamiątkę po ojca zęba. Albo mówią na przykład dziennikarze i mówią, ty, oni mówią, oni mówią, że artyści piją. Ty. Przysięgam, ja nie piję. Ja nie piję. Bo jestem na antybiotyku. Ale już ostatni dzień. Nie, nie, słuchajcie, że artyści piją, słuchajcie, szczerze, czy piją, szczerze? Jeszcze jak! Ty wy myślicie, że w, w Międzyzdrojach to jest festiwal gwiazd, jest, to jest festiwal gwiazd? To są dożynki.
Tak! A myślicie, że, a myślicie, że czemu oni wszyscy ręce tam odciskają? Kurna, a co? Wiem po sobie. Chociaż ja